Rzadko się zdarza, by jeden rozmówca był w stanie poruszyć tematy tak rozległe jak sytuacja polityczna, bieżąca walka między partiami i kondycja moralna, etyczna całej Europy i całej naszej cywilizacji. A to jest właśnie przypadek profesora Ryszarda Legutki, filozofa, europosła Prawa i Sprawiedliwości. W najnowszym tygodniku Sieci w nim rozmowa, gdzie mówi o Donaldzie Tusku, że to jest polityk bezwzględny i taki trochę rekin, ale na miarę sadzawki, bo szerzej spojrzeć nie potrafi i tutaj pluska się razem z nami, ale realne interesy Polski niestety przegrywa. Jest o Jarosławie Kaczyńskim, który zdaniem profesora Ryszarda Legutki nie powinien się specjalnie martwić tym, że nie ma tak zwanej zdolności koalicyjnej, jak to twierdzą niektórzy. Ta rozmowa ma też mocny aspekt europejski. Profesor mówi o tym, w jakim kierunku zmierza sama Unia Europejska, mówi o mocnych tendencjach federalizacyjnych, które mają pozbawić państwa narodowe podmiotowości. Co ciekawe, te decyzje zapadają zupełnie gdzieś poza i ponad narodami. I mówi także o wymiarze cywilizacyjnym, o tym, jak ta propaganda na przykład homoseksualna, antychrześcijańska e, próbuje podmywać fundamenty naszej cywilizacji. No i mówi, że jeżeli wszyscy obywatele nie zaczną mówić głośno tego, co myślą, nie zaczną bronić podstaw swojej egzystencji, swoich rodzin, to to się źle skończy, ale dostrzega też optymistyczne sygnały. Generalnie szukamy w tej rozmowie pozytywnych, dobrych rozwiązań, tego, co robić i jak robić, bo Tygodnik Sieci to jest pismo, które stara się myśleć mimo wszystkich kłopotów bardzo pozytywnie. Polecam, Michał Karnowski.